Witajcie kochani! Dla tych, co są tu pierwszy raz, ja mam na imię Arleta. Jestem dźwiękoterapeutką. Gram na misach tybetańskich, gongach, tangdrumach, tingszach i innych ciekawych czarodziejskich instrumentach. Otworzyłam tutaj tę przestrzeń dla Was, byście w wolnej chwili mogli doświadczać ciszy, spokoju, a przede wszystkim siebie w tych jakościach. Umieszczam tutaj mini koncerty relaksacyjne, żebyście w wolnej chwili mogli sobie pomedytować czy wyciszyć się przy moich misach. Od czasu do czasu spotykam się też z fajnymi, ciekawymi ludźmi i rozmawiamy sobie tutaj o <clears throat> sposobach radzenia sobie ze stresem. Z mojej praktyki wynika, że jest to temat bardzo ważny i bardzo aktualny dla Was. Ok, dzisiaj jesteśmy znów w moim gabinecie. Goszczę tutaj Justynę Drozd-Tietianiec. <laughs> Witaj Justynko, bardzo mi miło, że przyjęłaś moje zaproszenie i że znowu możemy się spotkać.
Witaj, Arletko.
Mówię znowu, ponieważ jakiś czas temu rozmawiałyśmy z Justyną z kolei u niej w gabinecie o masażach hawajskich i jak one właśnie przyczyniają się do uwalniania codziennych napięć i stresów. Link do tego wywiadu umieszczę pod tym filmem. Krótko tylko powiem dzisiaj, że Justynka jest moją wieloletnią przyjaciółką i jest cudowną osobą, kobietą wielowymiarową, bardzo wszechstronnie utalentowaną. <laughs> Robi naprawdę mnóstwo różnych rzeczy. O tym będziecie mieli w naszym poprzednim filmie. Justynko, no bardzo się cieszę, że się znowu spotykamy i że przyjęłaś moje zaproszenie.
No, ja Tobie też już dziękuję, Arletko. Miło mi tutaj u Ciebie gościć. Także dziękuję.
Dobrze, kochani. Z inspiracji naszą ostatnią rozmową wyłonił mi się taki temat, jak uspokoić umysł. Ponieważ, no jak już wtedy też powiedziałyśmy, spokojny umysł, wyciszony umysł niewątpliwie ułatwia nam wejść w stan takiego głębszego relaksu, odpoczynku, prawda?
Mhm.
Justynko, osoby, które przychodzą do mnie na masaże indywidualne czy na koncerty grupowe, dosyć często mówią po sesjach, że no, Przez cały czas odczuwały karuzelę, taki korowód myśli, przeróżne myśli, głowa tam, wiesz, buzowała, pracowała i de facto nie udało im się wejść w ten stan relaksu, wyciszenia, a tak bardzo tego potrzebują.
Mhm.
<laughs>
Tak.
I kiedy pytałam się, no dobrze, okej, to co z tym zrobiłaś, co z tym zrobiłeś? No to często słyszałam w odpowiedzi, no wiesz, no z całych sił starałem się to przerwać, jakoś uspokoić, zatrzymać te myśli. No ale niestety nie udało się. <laughs> I zobaczcie, co tu jest teraz, z całych sił, tak? Czyli osoby często wkładają wysiłek w to, żeby uspokoić umysł, a jak wiemy, wysiłek jest związany z pewnym napięciem jednak, a to napięcie będzie generowało kolejne napięcie i tak wejdziemy w takie błędne koło napięcia, tej walki, tak, tego siłowania się ze swoim umysłem.
Mhm.
No i niestety to nie wprowadzi nas w stan skupienia, w stan taki odprężenia, relaksu. I chciałam się zapytać Ciebie, bo też przecież pracujesz wiele lat z ludźmi, jakie Ty masz tutaj doświadczenia, jakie przemyślenia.
Mhm.
No właśnie, podziel się z nami, <laughs> proszę.
No właśnie, no umysł jest takim kluczem, bo wpływa na naszą chemię, naszego ciała.
Mhm. Tak.
Jak mamy spokojny umysł, to mamy też zrelaksowane ciało. I teraz no, na siłę oczywiście się nie da, ale można umysł ukierunkować.
Nie da się. Mhm. Mhm.
Jeżeli uda nam się wygenerować myśli, które są dla nas przyjemne, które sprawiają nam radość, to nasze ciało będzie czuło się bezpieczne i wytworzy się chemia, która nas rozluźni.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I jeżeli właśnie nie potrafimy wejść w stan ciszy i spokoju, to dobrze jest po prostu te myśli świadomie ukierunkować na przyjemne rzeczy.
Tak. Mhm.
To, co sprawia nam radość.
Mhm. Aha.
Jeżeli na przykład nasz umysł ma jakiś kłopot, my mamy jakiś kłopot w życiu, no to wiadomo, że umysł będzie cały czas szukał rozwiązania.
Tak, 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 tak. Tak.
Czasami tego rozwiązania możemy nie widzieć, nie znać, ale jeżeli sobie wyobrazimy, że to rozwiązanie jest i my go doświadczamy, czyli możemy wygenerować sobie takie uczucie radości, że to rozwiązanie już jest i my jesteśmy już tacy szczęśliwi, to wtedy też się uspokoimy i wtedy też łączymy się z naszą nadświadomością, z naszą kosmiczną taką wielką mocą, która też nam przybliży, że to rozwiązanie nam się szybko pojawi w naszym życiu.
Mhm. Tak. Mhm. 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 <laughs> Mhm. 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 Aha, aha,
No.
<laughs>
<laughs> Już chciałam tutaj właśnie dodać, że można do tego wykorzystać też właśnie malowanie.
Tak. Malowanie.
Mhm.
Mhm. No właśnie, a jak można wykorzystać malowanie?
Bo właśnie.
W jaki sposób to malowanie może nam pomóc w wyciszeniu umysłu? Jak to się dzieje?
Mhm. My podczas malowania skupiamy się właśnie na kolorach,
Tak. Mhm.
no przykładowo, jeżeli mamy problem, to możemy sobie narysować rozwiązanie.
Tak. Aha.
Jeżeli nie znamy tego rozwiązania, to możemy przykładowo sobie po prostu symbolicznie, jako kolory.
Tak. Mhm. Mhm.
To można nadać po prostu intencją, że to jest już rozwiązanie.
Tak. Mhm. Mhm.
I wtedy nadajemy kierunek, nadajemy moc, też rozładowujemy też napięcia, które podczas malowania, tak?
Tak. Tak. Mhm.
No bo mogą się uwolnić nawet, wiesz, może płacz, czy strach, czy no cokolwiek, co jest w nas, poprzez rękę, poprzez ruch, poprzez kolor.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak.
To wszystko może doprowadzić do transformacji. Bo chodzi o to, żeby to, co jest w nas, czyli takie, bo problem zawsze generuje takie trudne emocje w nas.
Mhm. No. Tak.
Jeżeli my te emocje przetransformujemy i możemy to właśnie przetransformować za pomocą pędzla, kolorów, no to właśnie powoduje to w nas harmonię.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Wtedy jak patrzymy na taki obraz, to już widzimy wtedy to nowe, to rozwiązanie, którego pragniemy.
Mhm. No. Mhm.
I nie musimy wiedzieć konkretnie, co to jest. Świat już zadba.
Mhm. Zadba. A jak ktoś mówi, no Jezu, ja nie umiem malować, ja mam dwie lewe ręce.
Tak. No właśnie dlatego pokazałam taki obraz, że tutaj nie potrzeba, tu chodzi właśnie o to, żeby, no właśnie, jeżeli my coś osądzamy, to się tego boimy i budzi to w nas niechęć i tak dalej, ocena, ale jeżeli po prostu bierzemy farby, jeszcze weźmiemy takie kolory, które nam się spodobają i po prostu sobie coś pomiziamy, tak, kreski, kropki, kółeczka, pobawimy się, jak te farby się razem mieszają ze sobą.
Mhm. Tak. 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 Mhm. Tak. Mhm, mhm, mhm. Czyli taka zabawa, wewnętrzne dziecko.
Tak, tak, no dokładnie.
Nasze wewnętrzne dziecko może sobie tutaj eksperymentować.
Dokładnie. Tak, można użyć paluszków, niekoniecznie pędzla, wtedy jeszcze czucie do tego włączamy.
Mhm. Tak. Tak, tak. Mhm, mhm. O, ciekawe, ciekawe, tak paluszkami sobie pomalować.
Chodzi o zabawę. Mhm. No dokładnie, nawet nogami można.
O, właśnie. A słuchaj, a czy kolory mają jakieś, nie wiem, interpretujemy jakoś te kolory, czy one mają jakieś takie znaczenie? Tutaj na przykład w tym obrazie jest dużo różowego, lila, tak?
Mhm.
Ale ten różowy mi się tutaj tak najbardziej i liliowy.
Tak.
Czy to ma też jakieś znaczenie? Jaki kolor wybierzemy?
Tak, tak, ma znaczenie.
Mhm.
Różowych to jest akurat kolor miłości.
Tak.
Zielony też pobudza nasze zdrowie, <clears throat> pobudza też nasze serce.
Mhm. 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 Serce.
Mhm.
Mhm.
Żółty, złoty to są kolory, które powodują radość, szczęście, bogacje, no właśnie bogactwo.
Tak. Śliczne to są. <laughs> Aha, aha.
Tu jest dużo też kolorów perłowych, które, ja nie wiem, czy to ale wiadomo właśnie, no właśnie w zależności od światła.
No, tak pewnie nie będzie widać. No właśnie. Mhm. Tak.
Niebieskie na przykład dodają nam przestrzeni.
Mhm.
Jak mamy mało przestrzeni, to możemy sobie błękitami się bawić.
Aha. No, no, no. Mhm, mhm.
Jak potrzebujemy wzmocnić zdrowie, no to zielony.
Tak, tak.
Jak potrzebujemy więcej mocy, takiej siły, no to czerwony.
Mhm, mhm, mhm.
A jak radości, no to pomarańczowy, żółty, złoty właśnie też.
Mhm. Super. Mhm.
No są też kolory, teraz mamy duży zestaw takich brokatowych różnych, mieniących się kolorów.
No. No, mhm.
To już w ogóle jest magia.
Piękne. Mhm.
No właśnie.
Czyli widzicie, to nie ma być jakiś taki obraz konkretnie czegoś, tylko bardziej właśnie taka zabawa kolorem, takie pójście za swoją intuicją.
Mhm.
Ja pamiętam, myśmy kiedyś z Justynką robiły takie ćwiczenie, że miałyśmy oczy zakryte i wybierałyśmy intuicyjnie lewą ręką kolor, tak?
Mhm.
I się coś tam rysowało, właściwie nie wiedziałyśmy co.
Tak.
I jaka była niespodzianka później, jak się te oczy otworzyły, wow, co ja tu wymalowałam, jakie kolory!
<laughs>
<laughs>
Dokładnie, tak.
No tak, to faktycznie jest taki luz, nie? Żeby sobie dać właśnie takiego luzu, tak pozwolenie sobie na takie popłynięcie, na taką zabawę z kolorem i z kształtem, prawda? Czy nie musi to być pędzel, może to być palec, może to być noga, cokolwiek, nie?
Dokładnie. Tym bardziej, że jak wchodzimy w tę twórcze energię radości, to też wpływamy na nasz umysł, że on się wycisza, on się też ukierunkowuje na to, co jest właśnie radosne, przyjemne, twórcze.
Mhm. Tak, tak, tak. No właśnie, tak, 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 tak,
Nasze ciało się wtedy też rozluźnia. Poczujemy się bezpiecznie w energii właśnie takiej radosnej.
tak, tak. I wiesz, co mi tu jeszcze wybrzmiało, jak mówiłaś o tej mandali właśnie i o tym rozwiązaniu, że my nie musimy konkretnie tego rozwiązania znać, ale otwieramy się na najlepsze dla nas rozwiązanie.
Mhm. Tak.
I to jest takie fajne, że uruchamia się też to zaufanie.
Tak.
Zaufanie do wszechświata, okej, cokolwiek, tak, cokolwiek do mnie przyjdzie, to będzie najlepsze rozwiązanie, nie wiem, mojego problemu, czy mojego dylematu, tak, czy iść w prawo, czy w lewo, jest, że to rozwiązanie już jest.
Tak. No dokładnie. Tak.
Nie? To jest takie piękne w tym wszystkim. No tak, powiem Wam, że faktycznie no, malowanie ma swoją moc, ma taką, no ma taki wymiar też taki materialny, że to, co gdzieś tam we mnie jest nienazwane, właśnie niedopowiedziane, ja nie wiem, jakie to jest rozwiązanie, ale z chwilą właśnie, jak ja to przeniosę sobie na papier, to już jest, to już coś jest, ja już to widzę, ja mogę to dotknąć, ja mogę z tym dalej pracować nawet, nie?
Tak.
Mogę sobie medytować, mogę sobie grać, mogę sobie na to po prostu powiesić gdzieś w widocznym miejscu i to ze mną będzie pracowało.
Mhm.
Super.
Tak, dokładnie.
No, to jest naprawdę niesamowite.
A mogłabyś opowiedzieć o tym obrazie?
Tak. Tak.
O! O, no super.
Wow, to nam spadło, to nic, to nic, to nic.
Tak.
Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie tutaj widać. To jest obraz, który Justynka namalowała dla mnie. To jest Matka Ziemia. Ja potrzebowałam, ja byłam wtedy też w takim momencie, gdzie ja potrzebowałam uziemienia. Ja za bardzo gdzieś tam miałam takie tendencje do szybowania, do latania, do tej duchowości. Byłam, no to tak, nie wiem, tak po prostu zafascynowana i ta ziemia to była taka, wiecie, taka B. Ale potem też przyszło do mnie takie rozpoznanie, że tak naprawdę ja nie polecę nigdzie, jak nie będę porządnie uziemiona i zakorzeniona i nie zaakceptuję tego materialnego aspektu istnienia. No i właśnie poprosiłam Justynkę o taki obraz Matki Ziemi z korzeniami, gdzie tutaj nie wiem, czy tutaj widać, tak, że od stóp jej właśnie odchodzą korzenie, jest to drzewo też.
Z korzeniami.
No, taki naprawdę bardzo silnie ten obraz ze mną pracuje, to już parę ładnych lat temu było namalowane, ale do dzisiaj ten obraz tak mocno ze mną tutaj jest w moim gabinecie i jak przychodzicie, to też podziwiacie, kontemplujecie go. No nie było chyba osoby, która by się nie zachwyciła, która by się choć na sekundę nie zatrzymała. Wow, ale to śliczne, co to jest. A tutaj nam z kolei spadł taki obrazek też piękny, piękny lew. To już Ty możesz opowiedzieć chwilę, co to dla Ciebie tutaj znaczyło.
Tak, to jest mandala, która równoważy to, co w nas jest takiego księżycowego i słonecznego, energię męską i żeńską, cień i światło.
Mhm. Tak. Żeńską, aha. Mhm.
Tu jest też energia kundalini, dwa splecione węże.
Aha, aha.
I tutaj takim przewodnikiem duchowym jest lew. Lew, który jest właśnie odważny, który potrafi przewodzić, ma w sobie też dużo mądrości, ale też właśnie spokoju, ma niebieskie oczy.
Mhm. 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 Śliczny jest, no.
Mhm.
Tak.
Ach, przepiękne.
Taka wewnętrzna moc.
Moc, tak.
Mhm.
Mhm. Przepięknie. Słuchajcie, no Justynka maluje po prostu cudownie. A tak jeszcze tutaj chciałam o dźwiękach też powiedzieć, bo to, co osobiście na mnie działa i chciałam też zapytać o Twoje doświadczenie, to są dźwięki, tylko na mnie jakoś tak bardziej działają takie dźwięki mocniejsze, typu bęben, typu grzechotka, typu gong, tingsza.
Mhm.
Gong, bęben, grzechotki to pewnie znacie, ale tingsza może nie każdy z Was, nie każda z Was, to jest tingsza. To są takie dzwoneczki i uderzamy je delikatnie bardzo. Tak, i to jest taki fajny dźwięk. I ja po prostu czuję, ja zawsze na otwarcie sesji gram na tym i czuję po prostu, jakby mój umysł zaczynał się tak, wiecie, kanalizować i zaczyna spoczywać na tej fali dźwiękowej. Jest cisza. Nic.
Tingsza.
No, cisza. Niech tak to będzie chociaż, nie wiem, 30 sekund to już jest coś.
Mhm.
Takiej kompletnej ciszy. A na Ciebie jak dźwięki, bo Ty też przecież jesteś dźwiękoterapeutką, grasz. Jak Ty odczuwasz to?
Na mnie, wiesz co, wszystkie dźwięki te relaksacyjne bardzo dobrze oddziaływują.
Mhm. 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 Mhm.
Takim chyba instrumentem, który powoduje, że robi się we mnie przestrzeń i tak mi się błogo robi, to jest nasz tank drum.
No. Tangdrum.
Mhm.
Mhm. Jednak.
Tak, tak. On ma bardzo bogate...
O tangdrumach zrobimy osobny film. <laughs> To już jest w planie, także niebawem.
<laughs> No dokładnie.
<laughs> Dobrze, kochani, to tak podsumowując tą naszą dzisiejszą rozmowę, zachęcamy Was do poszukania jakiejś Waszej osobistej formy twórczości, która będzie działała kojąco na Wasze umysły. Może poeksperymentujcie z malowaniem, może z masażem, może z dźwiękami. Pa, pa!
Pa!